Cześć wszystkim, witam was w cotygodniowym odcinku o kopaniu licza. Dzisiaj jak co tydzień kopiemy sobie licza z bagien. Jest to odcinek siedemdziesiąty drugi na moim kanale. Także zaczynamy sobie, podchodzimy sobie w wyznaczone miejsce. Jesteśmy w venore na bagnach. Tylko jeszcze sobie musimy poczekać kilka sekund. No nie miałem dwudziesta dwadzieścia trzy zapisane. O dobra, coś mamy. Small Diamonda, ok. Small Diamonda niestety. Mamy go tutaj. Czas na kolejną postać. Zobaczymy, co w tym tygodniu spadnie, czy chociaż jeden nasz yy, leech. Przypominam, że kopanie leecha odbywa się raz na tydzień w, na bagnach venore. Także tylko tutaj można to wykopać i cooldown jest naprawdę cały tydzień, dokładnie czas co do sekundy musi być wyliczony. Dlatego najlepiej sobie to zapisać gdzieś tutaj, tak jak ja mam zapisane, czy tam gdziekolwiek w notatniku na komputerze, gdziekolwiek tam chcecie. Bo jak nie będziecie mieli zapisane, no to nie będziecie mogli wykopać. Można to zrobić jedynie później, jak wam się czas przegapi. Czy tam nie będziecie na tym, no to zaraz sobie też, też zobaczymy, ile ten nasz leech jest warty według cyklopedii, bo na markecie zawsze inaczej. trzynaście tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, no tyle <clears throat> jest warty nasz leech według cyklopedii, ale zobaczymy na markecie, ile to wyjdzie dokładnie, bo tutaj cena jest zawsze inna. Dobra, tu się wylogujemy. Kolejna postać. Tutaj mamy czas dwadzieścia cztery. Zobaczymy. Jest, mamy liczę elegancko. dwadzieścia cztery, czterdzieści pięć. Możemy tak zapisać, a to się wylogujemy. Mamy tutaj czterdzieści pięć. Można się wylogować. Kolejna postać. Tutaj z kolei mamy czas dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć. Już P Z nabity. No to jeszcze nie jest ten czas. dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć. Zobaczymy, czy mam dobrze zapisane. trzydzieści, trzydzieści jeden, dwa, trzy, cztery i zobaczmy pięć. Nie ma.
Kwestia kilku sekund. Jest Small Diamond. czterdzieści pięć było. Dobra, czterdzieści pięć było. dziesięć sekund różnicy. Ok, czyli mamy dwa Small Diamondy, jednego li-, licza już wykopanego. Idziemy sobie dalej. Może jednego się jeszcze uda wykopać. Coś mi się wydaje, że to będzie dość, dosyć drogi item na markecie. Może on troszkę kosztować. Na koniec sobie zobaczymy, jak, jak to wygląda w depo. Mam, mam wrażenie, że to będzie trochę kosztowało. Przedostatnia postać. Tutaj znowu mamy czas dwadzieścia sześć, no to już nawet nam minęło. Minął czas. Coś mamy. Dead Snake'a niestety. dwadzieścia siedem dziewiętnaście. Hmm, dwadzieścia siedem dziewiętnaście. Dobra. Gdzie tego Dead Snake'a mamy tak naprawdę? Czemu on mi spada gdzieś tam, nie wiem gdzie. O, tutaj. Jak nawet tego tak nie mam ustawionego. Mega Loot Container. Nie mam nigdzie tutaj tego backpacka, mimo to i tak tam leci. Czemu? No nie wiem, dziwne to jest. Gdzie leci item, który wykopałeś z bagna, no? Do którego backpacka? Ktoś wie? A ja nie mam pojęcia. Czemu nie wpada do tego głównego backpacka? Tylko nie wiadomo gdzie. Dobra, ostatnia postać zostanie. I zobaczymy, co tam się wydarzy.
Tutaj mamy czas dwadzieścia siedem, no to już nam też minęło. F jedenaście. Dead Snake'a też mamy dwadzieścia osiem pięćdziesiąt jeden. dwadzieścia osiem pięćdziesiąt jeden. No trudno, tylko jednego się udało wykopać. Dwa Dead Snake'i, dwa Small Diamonty i jed-, jeden leech się udało, udało się zdobyć. No zobaczymy w markecie jeszcze, ile to kosztuje. Tak naprawdę. Przekonajmy się. Przekonajmy się, jaka jest prawda. Patrzymy sobie, L, trzy, Licz czternaście tysięcy dziewięćset osiem, więc trochę więcej, bo tam było trzynaście coś na cyklopedii. Ile E trzy? No trzynaście tysięcy pięćset, no to troszkę mniej tutaj pokazuje, tak jak sądziłem. No dobra, no ode mnie to tyle w tym odcinku, w tym tygodniu. Spotykamy się standardowo za tydzień. Także jak coś, to w poniedziałki zawsze ten odcinek wpada na kanał, a w niedzielę na, na streamie można go oglądać na żywo, przedpremierowo. Także do zobaczenia za tydzień, pa pa.